Wysoka Rado, Szanowni Państwo, otwieram trzydziestą pierwszą sesję Rady Gminy Kruszyna. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na sesji dzisiejszej obecnych jest piętnastu radnych i sesja jest sesją prawomocną. Witam przybyłych na dzisiejszą sesję panią wójt Jadwigę Zawadzką, panią skarbnik Ewelinę Kokot i panią sekretarz Małgorzatę Wierzbicką. Witam również wszystkich państwa radnych i państwa obsługujących naszą sesję. Porządek sesji państwo otrzymali. Czy są pytania? Nie ma, więc prze, przechodzę do czytania pierwszego punktu i będziemy głosować. To jest tak, wprowadzenie zmian do uchwały numer. Przepraszam, będziemy głosować porządek. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku, kto jest przeciw, kto się wstrzymał?
Ja nie mogę głosować, bo mi się nie wyświetla, jestem za.
Dziękuję za głosowanie. Obecnych piętnastu radnych. piętnastu, czternastu radnych głosowało za, jeden brak głosu. Przechodzę do punktu następnego, to jest wprowadzenie zmian do uchwały numer trzydzieści łamane przez dwieście dwadzieścia cztery łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwa tysiące pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Kruszyna na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. I kto, czy ktoś z Państwa chce, bo byśmy to punkt częściowo omawiali, ale czy ktoś z Państwa chce jeszcze, by pani skarbnik dopowiedziała, co to za zmiana nastąpiła?
Tak, panie przewodniczący, ja poproszę.
To dziękuję. Pani skarbnik, poproszę o informację.
Jasne. Problem jest tego typu, że jest, dla nas jest to problem natury, że tak powiem, technicznej, a dla R I O jest to problem natury merytorycznej. Zgodnie z ustawą o finansach publicznych wydatki muszą być wyszczególnione w pewnej szczegółowości. Tam mają być wyodrębnione wydatki na wynagrodzenia, wydatki na zadania statutowe realizowane przez gminę, na dotacje, na świadczenia dla osób fizycznych. Robiąc załącznik, Naprawdę nie wiem, jakim sposobem się to zadziało, że w miejscu w kolumnie siódmej, gdzie powinny być wydatki na wynagrodzenia i pochodne od wynagrodzeń, błędnie został wstawiony tytuł kolumny. Zamiast wydatków na wynagrodzenia i pochodne skoczyły wydatki na programy finansowane ze środków unijnych. To jest tylko problem w nagłówku do załącznika numer dwa do wydatków. Nazwa kolumny była określona nieprawidłowo. No i tym, tym sposobem R I O już zakwestionowało, że nie mamy wyodrębnionych wydatków na wynagrodzenia i jest to usterka w budżecie. Dlatego musimy ją naprawić, po prostu zmienić tylko nazwę kolumny na wydatki i wynagrodzenia, na wydatki na wynagrodzenia i pochodne od wynagrodzeń.
Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś pytania? Nie ma.
Tak, ja poproszę o głos, panie przewodniczący.
Proszę bardzo.
Ponieważ jak tutaj analizuję, e, analizuję tą tabelkę, to dalej widzę, że nie ma tutaj zmian, znaczy są tutaj, jest zapis, że zmienia się nazwę kolumny numer siedem na wynagrodzenia i składki od nich naliczane. Ja patrząc na poprzedniej tutaj tą uchwałę, widzę, że ta nazwa jest niezmieniona, aczkolwiek zmieniły się tutaj pozycje w kolumnie siedem. Czy to jest dobry zapis? Czy nie powinno być, że zmienia się kolumnę numer siedem? Bo nazwa została niezmieniona. Tylko widzę, że to zestawienie w tej kolumnie numer siedem, tutaj są zmiany. Dziękuję.
Dziękuję, pani skarbnik.
To znaczy, już momencik. Ja mam przed sobą otwarte w tej chwili uchwałę budżetową, która jest zamieszczona na B I P-ie i taka poszła do R I O.
Uchwałę budżetową.
I tam w kolumnie numer siedem są wydatki na programy finansowane z udziałem środków, o których mowa w artykule pięć ustęp jeden punkt dwa i trzy. Taki jest zapis nieprawidłowy. W tej uchwale, którą Państwo dostaliście teraz, w załączniku, w kolumnie numer siedem jest nazwa wydatki na wynagrodzenia i składki od nich naliczane. Więc to jest, to jest ta różnica i ta zmiana. Nic ponadto, nic ponadto się nie zmieniło, ani kwoty, ani nic z tych rzeczy.
No więc ja rozumiem, że pan, że automatycznie tamto zastępujemy tym teraz. Tak?
Dokładnie tak.
Pani Agnieszko.
Czyli jednak tylko nazwa, tylko tutaj.
Tylko nazwa, nic ponadto. Nie są zmienione żadne kwoty. Jest to dokładnie ten sam załącznik, który był do poprzedniej uchwały budżetowej. Jest tylko zmieniona nazwa kolumny.
Dziękuję.
Dziękuję. Nie słyszę pytań od innych radnych, więc przechodzę do czytania uchwały.
Uchwała numer trzydzieści jeden łamana przez dwieście dwadzieścia siedem łamana przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Gminy Kruszyna z dnia dziewiętnastego stycznia dwudziestego drugiego roku i w sprawie zmian uchwały numer trzydzieści łamana przez dwieście dwadzieścia cztery łamana przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Kruszyna z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Kruszyna na rok dwudziesty drugi.
Włączony.
I na podstawie prawnej Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W załączniku numer dwa do uchwały numer trzydzieści łamane przez dwieście dwadzieścia cztery łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Gminy Kruszyna z dnia dwudziestego grudnia, drugiego grudnia dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Kruszyna na rok dwa tysiące dwudziesty drugi zmienia się nazwę kolumny numer siedem na wynagrodzenia i składki od nich naliczane. Załącznik numer dwa do uchwały numer trzydzieści łamane przez dwieście dwadzieścia cztery łamane przez dwadzieścia dwadzieścia jeden Rady Gminy Kruszyna z dnia dwudziestego drugiego grudnia dwudziestego pierwszego roku w sprawie uchwalenia budżetu Gminy Kruszyna na rok dwudziesty drugi przyjmuje brzmienie zgodne z załącznikiem do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi Gminy Kruszyna i paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega publikacji w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Przechodzimy do głosowania. Kto jest z Państwa za przyjęciem tej uchwały, kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Gdzie jest? No wiesz, Józef, weź jeszcze zagłosuj. Tak. Proszę Państwa, obecnych piętnastu radnych, piętnastu radnych głosowało za przyjęciem uchwały. Stwierdzam, że uchwała została podjęta. I przechodzę do punktu czwartego i zamykam obrady trzydziestej pierwszej sesji Rady Gminy Kruszyna. Serdecznie Państwu dziękuję i życzę przyjemnego popołudnia. Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.